piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku zabieramy Państwa na stadion Cracovii. To tu właśnie rozpoczynamy nowy cykl eliminacyjny. Piłka nożna ma to do siebie, że zawsze jest jakiś nowy początek. I taki właśnie po nieudanym turnieju Mistrzostw Europy poprzednich roczników, choć kilka nazwisk oczywiście się powtarza, mamy właśnie dziś. Startujemy w trudnych eliminacjach. Poza dzisiejszymi rywalami z Macedonii Północnej przeciwko biało-czerwonym będą wychodzić na boisko piłkarze Armenii, Czarnogóry, a także Szwecji i Włoch. A więc samo to już Państwu mówi, jaki jest kaliber, kaliber tych eliminacji, z których awansuje najlepsza drużyna. E, oczywiście ta, która zajmie pierwsze miejsce, także najlepsza z drugich miejsc, no i zwycięzcy baraży w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, bo przecież na tym poziomie Mistrzostwa Europy odbywają się nie co cztery, a co dwa lata. Że macedońskie młodzieżówki mówią, że to będzie generacja, która da im wielki sukces. A to, mamy nadzieję, generacja, która da sukces nam. Abramowicz w bramce, siedem Nowak, cztery Matysik, dwa Drapiński, trzy Gurgul, osiem Kowalczyk, szesnaście Kozubal, jedenaście Rózga, sześć Drachal, dziesięć kapitan Pieńko i z dziewiątką Bogacz. Tak wygląda pierwsza jedenastka naszej reprezentacji. E, widzą Państwo rezerwowych. Wśród nich nie ma bramkarza Bobka, który zastąpił Łubika, ale też zaskakująco nie ma Filipa Lubereckiego. E, no i nie ma także Maxiego Ojedela, który ma problem z kontuzją. Jest tutaj na trybunach, chce wspierać kolegów. Jutro dopiero wróci do klubu, no i mocno liczy Jerzy Brzęczek na tego zawodnika w październiku. Oto dwudziestodziewięcioletni sędzia Karel Rouček. Nie mamy waru, to jest bardzo istotne w oglądaniu dzisiejszego spotkania. Ten oto arbiter pracował już na poziomie spotkań eliminacji Ligi Konferencji, także mecze czeskiej Ekstraklasy. Za nim Macedonia Północna w bramce Ljubcze Dżekow, w obronie szesnaście Dajlowski, pięć Melici, trzy brat bliźniak bramkarza, a więc Georgi Dżekow, z siedemnastką Stojanow, sześć Angelow, kapitan gości Zendelowski z ósemką, dziewiętnaście Hamza, dwadzieścia jeden Danew, jedenaście Trajkow i z siódemką na plecach będzie biegał Gasztarow. Prawdopodobnie raczej Gasztarow będzie też jednym z tych wielu pomocników, których ma tutaj w składzie trener Goran Stanić.
Zagra na czterech, pięciu albo sześciu, bo czasami to też w ostatnich spotkaniach widzieliśmy, to jedno jest pewne. Jakości po naszej stronie jest zdecydowanie więcej, jeśli chodzi o umiejętności indywidualne. Tutaj to nie podlega dyskusji. Teraz trzeba to tylko przelać na boisko, być odważnym i wygrać to spotkanie.
Wita, tak? Lider naszej najwyższej klasy rozgrywkowej to Wisła Płock. Mądrze teraz Nowak zagrywa i ach, to mogła być piękna bramka Drachala. Gdyby to wpadło, mielibyśmy naprawdę show na obiekcie Cracovii. Wielkie brawa dla biało-czerwonych za te właśnie akcje. Element zaskoczenia, którym są te ofensywne wejścia Nowaka.
Tu daje obraz jakości zawodników.
Kozubal do lewej strony jest Pieńko, czekamy, czy wejdzie w dribbling. Pieńko odważnie szuka pozycji do strzału. Pieńko i gol!
Tomasz Pieńko, kapitan naszej reprezentacji, wypracował pierwszego gola w eliminacjach. To jest nagroda za upór, za determinację, za podjęcie ryzyka, wejście w drybling i ta skomasowana obrona Macedonii Północnej pomogła nam w tej sytuacji. Bramka samobójcza, ale nie zmienia to naszej radości i faktu, że Polacy przełamują rywala. jeden zero dla biało-czerwonych.
Odwaga, trochę szczęścia i wychodzimy na prowadzenie. Nie było zatrzymania jak we wcześniejszych akcjach, zagrania gdzieś do tyłu, Pró- próba wejścia w pole karne, zagrania po ziemi, poszukania naszego kolejnego zawodnika i tak jak powiedziałem, trochę szczęścia i prowadzimy jeden zero.
Zendelowski.
Teraz pewnie będzie troszkę łatwiej.
Hamza, Hamza w niebezpieczny punkt pola karnego. Zendelowski. Gurgul do Kozubala, za chwilę arbiter zakończy tę pierwszą połowę. Jak tak Polacy będą piłkę wymieniać, no odsuwamy się coraz bardziej od pola karnego. W związku z czym wynik do przerwy meczu Polska-Macedonia Północna brzmi jeden do zera. Bramka samobójcza Adriana Zendelowskiego po szarży Tomasza Pieńki to najważniejszy element tej pierwszej części i to coś, z czego warto zapamiętać tę pierwszą połowę. Drachal, Pieńko, wracają za nim rywale. Pieńko w polu karnym! Strzał celny, to już jest jakiś plus.
Ten rzut wolny.
No to szansa dla Polaków. dziesięciu Macedończyków w własnym polu karnym. pięćdziesiąta szósta minuta. Kozubal! No to nie był problem dla Ljubczy-Dżekowa, choć oczywiście celny strzał to zawsze jakiś mały plusik. Zagranie świetne, Reguła, będzie szansa. Reguła, przy nim jest Anes Melici. Reguła nadciąga dwóch Polaków. Reguła i gol! Świetne wejście na boisko Marcela Reguły. Piłkarz Zagłębia po kilku minutach podwyższa wynik. Świetne zagranie, ale też kapitalne zachowanie debiutanta w naszej reprezentacji młodzieżowej. Spokojnie przemieścił się w pole karne, nic sobie nie robił z pracy defensywnej Anesa Meliciego i spokojnie trafia do siatki w dalszy róg bramki Ljubcze Dżekowa. Polska dwa, Macedonia Północna zero. O to nam właśnie chodziło. Brawo Reguła!
Świetne zagranie Tomasza Pieńki. Wejście w pojedynek i tak naprawdę no nie dało się lepiej tego zrobić. Zejście na swoją lepszą, prawą nogę i poszukanie tej, tego dalszego słupka, kapitalne wykończenie. On doskonale wiedział od samego początku, co chce z tą piłką zrobić i świetne wykończenie. Jeśli chcesz dać dobry sygnał selekcjonerowi, że ja też chcę być tutaj ważny, chcę strzelać bramki, to nie można tego lepiej zrobić. Świetne wejście tego zawodnika.
Jeszcze jeden na trybunach. No to jest debiut marzenie Marcela Reguły. Czeka na przejęcie Pietuszewski. On i Reguła teraz suną do przodu. Pietuszewski, cofają się Macedończycy, nadciąga także Pieńko. Pietuszewski, czy i on będzie miał swojego debiutanckiego gola? Tak!
trzy do zera! Fantastyczne zmiany Jerzego Brzęczka, debiutanci z golami. Najpierw Reguła, a teraz Oskar Pietuszewski. Wspaniałe minuty naszej reprezentacji U dwadzieścia jeden. Polska trzy, Macedonia zero. Tutaj już nerwów nie będzie. Aż do Pietuszewskiego poleciał jego kolega klubowy Sławomir Abramowicz. Gratuluję mu bramkarz Jagiellonii, bo Oskar Pietuszewski, ten wielki talent w naszej drugiej najważniejszej drużynie narodowej, zaczyna naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Brawo!
siedemnaście lat, debiut na poziomie kadry U dwadzieścia jeden. Duża odwaga, duża jakość, swoboda. Popatrzmy na to, jak wykończył tę sytuację. No kapitalne uderzenie.
Bramki Ksero, Reguła i Pietuszewski. Zejście, prawa noga, dalszy róg. Ljubczyczykow może tylko popatrzeć na piłkę wpadającą do jego siatki.
Dokładnie kopia tej pierwszej bramki Reguły. Świetne wykończenie.
Jakaś ozdoba tego meczu w ostatnich chwilach. Duda dostaje piłkę od Pieńki. Teraz co dalej? Duda w polu karnym, wracają Macedończycy. Wycofanie do naszego kapitana. Pieńko spojrzał szeroko, jest Nowak. Nowak, ostatnia szansa przed Polakami. No i szkoda, że to nie było de facto uderzenie. Piłka po prostu odbiła się od Kowalczyka. Polska trzy, Macedonia Północna zero.